Jesteś w takiej wiosce?
Mhm, koło portalu.
A dobra, to jesteś na mojej chacie.
U.
Słuchaj, to jest powalona akcja. Chodź do mnie, dam ci jakieś temki.
Mhm, poczekaj. <laughs> Do mnie, czekaj, ogarnę własną koło enchantu teraz.
A w ogóle widzisz taki pasek, jak jest...
No, taki fioletowy.
I widzisz taką kulkę niebieską?
Kółko. No.
Albo zieloną? No to to jestem ja.
No co to jest?
To ci teraz pokazuję, gdzie są najbliżsi gracze.
O kurde, mocno.
Nie, nie masz kostki! Wow, nie masz kostki.
A bez kitu, mam takiego jakimś takim ogrodnika, nie wiem.
Jakiego ja mam? No. Takiego złota rączka, złota rączka.
Mm,
Dobra, ho, ho, ho.
idę, idę, idę.
Nie wiem, ile ci nowości mówi.
Ty, a włączyłeś... Ja się tak zastanawiam się, żeby ten survival ciekawszy był, nie?
O kur...
W sensie taki ciekawszy, bardziej rozbudowany, nie?
Znaczy?
Włączyłeś Keep Inventory?
Jeszcze nie, mogę włączyć, czekaj.
Weź włącz, bo kurde, ja chcę sobie coś zbudować bardziej, nie?
Game rule keep inventory true.
Takiego niż potem tracić to wszystko.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Masz, zrób sobie jakieś tam itemki ten.
O, dziękuję. Nie, dobra, co ogarnę zaraz, no.
Co to łopata? Nie no, ja nie mam dużo, nie?
Mówię ci.
Jestem strasznie biedny.
A, od kiedy się to zaczęło, ten survival?
O, nie wiem, mniej niż tydzień. Znaczy, ogólnie ja to gram tak.
A, to git, dobra.
Ja to gram...
Mhm.
No mówię, nie mam <laughs> coś item. A widziałeś taki pędzel? Patrz, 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 patrz.
Co to jest? Można malować?
To jest... <laughs> Nie, niestety nie. To jest do archeologii, czaisz to? A wiesz, co jest jeszcze grubsze?
Oj. No.
Że ta archeologia ma już 2 lata.
O.
<laughs> To są takie stare rzeczy, nie?
A wezmę sobie trochę żarcia.
No ale jak się gra 24 na Bedwarsy, no to...
<laughs>
<laughs>
No tak.
Ja tam czasami wbiję na YouTube'a i sobie zobaczę, co dodali. I pocz na to, coś ci jeszcze mocnego pokażę.
O, ja może wezmę z tym jajciem lepiej. <laughs> Dobra.
Patrz, w ogóle nowe obrazy.
Czekaj, ja sobie wezmę tylko...
Widziałeś je?
Czekaj, ja sobie wezmę dirta 3 staki, żeby ten... O kurde, tego nie było.
Jest dużo nowych obrazów.
To było, to klasyk, ale tak tego nie było.
No, to tak, to tak.
Tego też nie.
Tu też jest nowy obraz, pa.
O kurde, co jest? A to? Co to za...
A pokażę ci coś jeszcze. Nie, to służy do tego.
A. <laughs> Patriota.
<laughs> W Netherze jeszcze nie byłem, jak chcesz, to możemy iść.
Nie, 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 nie mam itemów.
A, no tak, to tak. To racja.
Dobra, ja szukam terenu na działeczkę.
Patrz, widzisz ten tutaj teren na dole?
No.
Postanowiłem zrobić dom 35 bloków na 20 chyba 4 i wielki ogród.
Okej.
Czyli muszę skosić całą tą górę do tamtego poziomu.
Uuu. No to grubo.
Całą tą górę, nie? Już zacząłem kopać, bo ona była wyższa.
No to ja bym leciał na jakiś efficiency, kurde 5, nie? Na kilo łopatę i po prostu wtedy, nie?
A chodź, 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 pokażę ci coś. No tak, no właśnie dlatego zrobiłem enchanting.
Bo inaczej to wieki, nie?
No, dlatego zrobiłem enchanting, no ale kurde.
Mhm.
Jeszcze nie mam całego. Patrz, w ogóle teraz jak jest deszcz, to zrobię coś takiego, że jest bardziej szaro. Widzisz to, nie?
No, tak ciemniej.
Fajnie to jest.
Keep inventory ustawiłeś?
Tak, spokojnie. Zresztą tu nie ma mobków na razie, więc...
Dobra, bo się będę wkurzał, jak będę ginął.
Nie, to tam.
Pod ochroną, dobra, okej.
Wioska pod ochroną. To nie tak, że za kilka dni robię raid.
Nie no, wiadomo.
Okej.
Właśnie nie wiem, czemu tu nie ma łóżka.
Dobra.
Chodź, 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 zaprowadzę cię do mocnego miejsca.
Ja szukam tego.
A w ogóle, jaki byś chciał mieć teren do domku?
Ja mam pomysł na taką bazę.
A to powiedz, bo ja znam dużo fajnych miejsc tutaj. To ci mogę ten coś doradzić.
No taki właśnie ten, żeby z tyłu las najlepiej był, ale zobaczymy.
Okej, a bardziej w górze? Może nad jeziorem chcesz?
Nie, ja chcę płaski. Bo ja coś dużego będę miał, wiesz.
Płaski, dobra. Dobra, dobra, dobra. To mogę cię jeszcze w jedno miejsce zaprowadzić.
Ja chcę powtórzyć budowlę. Co to krzyż taki przypadek? O, ciekawe. Coś tu w centrum w miarę.
O, gdzie ty jesteś? O, chodź, chodź, chodź.
Mhm.
O tym nikt nie wie.
Lip Stachu John. O.
Ale to nie, to nie, to nie. Zobacz, co jest tutaj.
Pułapka. A, kopalnia. Git.
Ale nie, tam na dole jest coś mocnego. Chodź, chodź, chodź. Zaprowadzę cię.
Okej. O.
Ty możesz nie znać tego, bo nie śledzisz nowości, ale to też już jest stare.
No nie. Ja pierdzie.
Dodaj nową strukturę, gdzie im więcej jest osób, tym jest lepszy loot.
O. O. O.
I wypadają super rzecz. I chodź, właśnie chciałem ci ją pokazać. I z tego bloku będę miał domek.
Dobra, no to mamy zwykłą kopalnię.
No to już nic nie ma, więc...
O Jezu, czekaj. Okej.
<laughs> Mogę ci też żarć, jak chcesz. Mam trochę.
Nie, git mam.
Czekaj, gdzie to było? Tutaj, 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 tutaj. Tylko jeszcze bym tam nie wchodził, bo tam jest serio przerąbanie. Ciężko. Tam są wszędzie spawnery, na każdym kroku. Już słyszysz chyba, nie?
O! No, nie, na dźwiękach nie gram.
Patrz. Zerknij sobie, zerknij sobie. Tutaj wszędzie jakieś spawnery, nie?
Ty.
I z nich dostajesz takie klucze.
Ale to jest... Ty to tak ozdobiłeś, czy to tak było?
Nie, to tak jest od początku.
Bloki, to są miedź, widzę.
Tak, ja jeszcze tu nie byłem w ogóle.
A te drugie to nie wiem.
To też jest miedź.
I co jest? Ej, to wygląda jak serio, jakby to gracz robił.
No, właśnie to jest fajnie zrobione.
Tak równo wszystko, tak dziwnie, nie?
Dobra, ale idź, idź, idź. My tutaj nie możemy być, bo tu jest przerąbanie.
Mhm. Dobra, dawaj, dawaj na górę, idziemy terenu szukać.
No, a to nie ta droga, przyjacielu, to nie ta droga. Tutaj, tutaj.
Ja właśnie widzę.
A widzisz to? Za tym jest właśnie taka skrzynka, którą otwierasz za pomocą klucza, który dostajesz za zabicie wszystkich mobów z mob spawnera.
No, co to za Co jest, ale jaja.
No, to jest grube.
No to będzie ciekawe survival.
I właśnie dziwi mnie, że...
Mm.
Tutaj, tutaj, tutaj. Właśnie dziwi mnie, że nie do... Kurde, tylko tutaj musisz się podsadzić.
Dobra.
Tylko dziwi mnie właśnie, że nie dodaję tego Copper Golema, co mówiłeś wcześniej. Właśnie kiedy wypuszczali tą strukturę, nie?
Mhm.
Oby się tam nadawał.
No. Ej, mocne.
No nie wiem, no ale... O kurde, creeper. <laughs> No tak, lecę do góry i creeper.
No faktycznie, takie mleko jest na dworzu.
Która jest w ogóle? O, 24.
Co to za nasiona są?
Znaczy trzecia w nocy, trzecia w nocy.
Ściółka, ja pierdzielę.
No, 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 ona jest gruba też.
Ale mocne.
Ty, ale weź to dirtem, bo ja nie mam dirta.
<laughs>
Jestem taki No i polas, dobra, to już jest.
Dobra, ja idę sobie szukać terenu i zaczynamy survival.
Dobra. A chcesz, to ci mogę pokazać jeszcze chałupę jednego ziomka. Mówisz, że las. O.
Dobra, mam coś fajnego.
Ty! Co się tak jasno zrobiło?
Nie, u mnie ciemno jest.
Ale nie, tak... Patrzę w jedną stronę i jest niebiesko od deszczu, a patrzę w drugą i jest tak mega pomarańczowo.
Nie?
Chyba od tego, zachodu słońca. Nie no, ale czegoś takiego jeszcze nie było w Minecrafcie, co? Kurde, w ogóle miałeś kiedyś shadery wgrane?
A.
No to mają być...
Jedne mi tak przymuliły, bo na starym laptopie grałem.
No to... Nie wiem, czy to będzie dobra czy zła informacja dla ciebie, ale mają być wgrane shadery w Minecrafta.
Na teraz na tym kompie to git, ale to byłoby dobre.
Aha, no to... No właśnie, nie, one tak nie ścinają, ale no, mimo wszystko.
Mhm.
Ja tam się cieszę, nie? Zawsze ładniejszy Minecraft. Tylko no, przydałby się ten nowy komp właśnie.
No tam. Mhm.
Jeszcze go nie kupiłem. A to co będziesz budował z drewna jakąś tą? Co tam siedzi w głowie?
A jeszcze obmyślę plan. To będzie no trochę na dłuższy ten, ale...
A coś takiego full gigantycznego?
Tak.
Tak. Okej. No to jestem ciekawy. Ale to rozumiem, że nie chcesz jeszcze zdradzać, nie?
Nie, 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 nie.
No dobra, dobra.
Ja już to kiedyś robiłem na jednym survivalu z kolegami.
O.
Właśnie taki klasowy serwer Aternos to był. No to ten...
No.
Jak to się mówi?
No to zbudowałeś takie.
Ta.
Gigantyczne.
I oni ten, wszyscy jak wbili na serwer, nie, bo ja dosłownie koksiłem, wiesz, po kilkanaście godzin, nie?
No.
<laughs> Cały czas. I kurde ten. Oni wbili, i ja miałem to, wiesz, oni mieli taką wioskę jakby, że każdy przy sobie miał, blisko jakieś ścieżki w ogóle, a ja miałem dosłownie, zawaliłem las dookoła nich, dosłownie drzewa, żeby takich zamknąć i ja miałem z jednej strony właśnie za tym lasem, że dopiero jak wejdziesz w ten las i oni tak idą, idą, idą i nagle drewno ścinają, patrzą, taki widzą coś dużego i taki kurde się ten wyłonił kolos, nie?
<laughs> No nie wiem, to musiało być mocne.
No było, jestem to odwzorować, to było coś pięknego. No nic.
Ale to nie wielki domek, tak? To jakaś inna struktura.
Tak, tak, tak.
Dobra. No to jestem ciekawy w ogóle nawet gdzie to zrobić, nie? Bo tu jest dużo miejsca, ale tak przy lesie.
No już mam miejsce znalezione.
O, a mogę chociaż zerknąć jakiś wzgląd. <laughs>
Tak, o.
Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj. Ja tutaj port robię, nie? Nie wiem, ja ogólnie...
Ale porcik.
Bo kiedyś budowałem, zawsze budowałem tak wszystko, wiesz. Jezu, widziałem szkieleta, myślałem, że to ty, nie?
Mhm.
<laughs> Kiedyś zawsze budowałem tak wszystko z głowy, a ostatnio postanowiłem, że jak coś większego będę budował, to będę budował sobie najpierw na Flatworldzie, chociaż kawałek tego, żeby wiedzieć jak...
Mhm.
O kurde.
Okej. No tak, bo potem ciężko, nie?
No tak, a potem na przykład weź wyjść na chwilę z serwa, bo ten zrobię dzień.
A ja właśnie idę tutaj do bazy, do tego ziomka. Ma łóżka może?
A, dobra, to ja też tu jestem. <laughs>
O. A już obczaiłem jego domek dawno, spokojnie.
Ty, no niby tu... O, basen, co jest?
O, co on tu? Wow.
Jezu, ej, przysięgam, że byłem tutaj z 5 godzin temu i to tak nie wyglądało. On chce tu rancho budować, nie?
<laughs> O.
Także będę mu pomagał.
Czekaj, dawaj wełnę jakąś może. Ma jakąś wełnę?
Tu jest łóżko, chodź, chodź.
O, wiesz. O, romantycznie. Hmm.
Co ja mówiłem?
Nie wiem.
<laughs> Czemu po wstaniu patrzymy na siebie? Co, nawet teraz?
No, cały czas.
No dobra, przynajmniej w Minecrafcie nie pada, nie? Trzeba szukać plusa.
Mega, <laughs> mega pozytyw. <laughs> Nie no, zawsze sobie.
Ej, widzisz ten port?
No.
Weź tak stań tutaj gdzieś. Nie, może mi się tylko wydaje, ale wygląda jakoś tak szaro, nie?
No, no, ten jasne drewno zwłaszcza takie, nie? Ten po prawej stronie, ten po lewej nie, ale ten drugi tak jak szary, no.
Mega dziwnie, no, no, no.
No. Ziarno prawdy. No.
Powalona akcja. <laughs> Ziarno prawdy. O Jezu, faktycznie.
Weź tego ku pamięci, póki ten gadamy, gramy, weź mi na Aternosie, nie? Bo ty jesteś adminem serwera, nie?
No. A to ci mogę nawet komendą dać, czekaj.
Nie, nie chodzi o OPA, tylko o tego, o...
Aha.
No to też, ale na Aternosie mnie dodaj. Ja mam nick spoceniec przez 2S.
A, żebyś mógł ten.
Bodaj chcę to włączyć po prostu, jak ten, będę chciał pograć, nie?
Dobra, dobra, to zaraz, no spokojnie.
I chcę wtedy, wiesz, w wolnych chwilach coś tam będę już działał.
To tam, no. Właśnie, przypomniałeś, muszę kilku osobom też właśnie dać.
Mm. No, bo wtedy sobie, wiesz, każdy może włączyć i masz praktycznie serwer 24/7, już nie ma tego, że kiedyś, wiesz, tylko admin mógł, nie?
Mhm. No, to jest fajne. Tutaj jest taki, no tak, tak, to też jest. Tutaj jest taki tunel na drugą stronę.
A to jest spoko. Widzę właśnie. Okej.
I tu będą wieśniaki, nie? Do handlowania.
Mhm.
O, kupiec. Ale syf. O nie, czekaj, ty. Fajną rzecz ma, halo, halo. Nie ma szkła, nie?
A, <laughs> teraz to wbiłem na serwer.
<laughs>
<laughs> Masz szkło? <laughs>
O, lama, co?
Lama, lama i my living room. Pup, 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 pup.
Zapomniałem już o tym, jest.
No ja nie wiem, teraz mi się dosłownie to przypomniało. Nie wiem jak.
Ej, napisz jakieś święte słowa w tej księdze. Ja mam tam do pulpitu.
Dobra.
Coś takiego, wiesz, żeby pokolenia zapamiętały. <laughs>
A, no to już wiem co.
No nie, ja już się boję, ja już się boję. Co to będzie?
Czekaj, muszę sobie przypomnieć.
Ja w tym czasie idę ryby zabić. O.
Mm.
Kurde, ja musiał... Bo ogólnie z tego tafu będę robił dom. I z ciemnego i tego najciemniejszego drewna, nie? Bym musiał iść. Ej, właśnie, coś ci jeszcze pokażę zaraz, ty.
Nie rób tego. Nie rób tego. Nie rób tego. Ej, bo muszę to zamykać teraz i na nowo. No stary, ja muszę od nowa to pisać. Nie rób tak.
No jak od nowa, co?
A nie, zapamiętał to, dobra.
No ta.
A teraz czekaj, daj mi dokończyć, czekaj.
Dobra, no spokojnie. Take your time. Jak to mówią. <laughs>
Nie no. Co chłop robi?
Co? Ja nie widzę żadnych śladów.
<laughs>
Proszę mnie nie posądzać o takie rzeczy. Jak to się mówi, nie ma dowodów, to nie ma o czym gadać.
Nie ma zbrodni.
No właśnie. Święte słowa. Możesz to zapisać w tej księdze.
To już coś lepszego.
Dobra, teraz w tym czasie połowę rybki. Tak jak ty ostatnio. Ty, da się itemy na wędkę łapać? Da się! O kurde! Nie uwierzysz, co dropnąłem. Ja pierdzielę.
Nie.
Dobra. Dropnąłem za trzecim razem. Łuk. Moc 3. Uderzenie 1. Niezniszczalność 3. Ma jakąś 1/4 zużycia i ma klątwę znikania, ale mimo to.
Ja pierdzielę.
Za trzecim razem wędką i kurde.
Robi jak klątwa znika, nie?
Klątwa znikania, no to, że znika.
Aha, ale jak się na przykład hełm nałożyło, to nie można było go ściągnąć. Było takie coś, nie?
Tak.
Mhm.
Trzymaj. Ja mam lepszy.
Okej.
4 strzały. Ciekawe, czy zabije tamtą lamę na hita. Ale się wkurzyła.
Dobra, podpis trzeba dać.
Jakieś słowa mądrości. Aha!
Dobra, jest, mam.
Dobra, masz ten łuk. Czekaj, <laughs> ja nie mam miejsca. Dobra, kobel. Czekaj, co tu pisze? Hymn. Poczekaj, poczekaj. Dobra, widziałem kawałek, poczekaj. Ja już wiem, co to będzie chyba.
<laughs> Widziałem kawałek.
No, takie jedno słówko charakterystyczne. Dobra, czekaj, co to jest?
<laughs> Cisza mnie satysfakcjonuje.
<laughs> Dobra. <laughs> Wiesz co? No, to jest warte postawienia sobie na pulpicie.
O, dobrze.
Każdy odwiedzający będzie to widział.
Elegancko.
Specjalną gablotkę na to zrobię. I jeszcze podpisane twoimi słowami, no to już w ogóle. Autorstwa Ernest Oryginał. Oryginał, wow.
Original, no.
Tam jest to miejsce?
Gdzie?
No, na tą budowlę, co mówiłeś.
No tutaj gdzieś, no.
Nie, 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 nie tu, nie tu, nie tu.
Okej, to będziesz blisko. Nie?
Gdzie indziej. Mm. Ale tylko drzewo ścinam, zaraz ci powiem gdzie.
Jakiś dzisiaj tajemniczy jesteś, nie wiem, co się dzieje.
Nie, bo myślę, wiesz, co tam, od czego zacząć, bo ja survivalu nie grałem, kurde, od chyba 2 lat takiego, wiesz?
Aha, no to jest... No tak.
I tak myślę, jak, od czego tu zacząć, żeby jak najlepiej to ten. Żebym chciał budować, tylko dosłownie nie mam z czego.
Kurczę, wiesz co, jeśli na przykład chodzi o takie aktualizacje, ja ci mogę podpowiedzieć, nie?
Mhm. Mhm.
Ja budowniczym jestem.
No wiem.
<laughs> Jeśli chodzi o takie aktualizacje, to dodają głównie takie rzeczy, których się nie używa. Chociaż ostatnio się to zmieniło, bo widzisz taka ściółka, jakieś krzaczki, nie?
No takie do dupy rzeczy dodawają, no.
A widzisz te liście spadające, nie?
Tak, tak.
No to jest ostatnia aktualizacja, która mi się mega podoba. Bo właśnie...
No fajnie to wygląda, zwłaszcza jak robisz jakiś las albo ścieżkę i tam jakieś ten, no.
No ta. To jest właśnie super, bo oni powinni dawać takie rzeczy, które normalnie jak grasz, to widzisz, a nie takie, które musisz specjalnie iść, żeby to zobaczyć, nie? To jest bez sensu.
Mhm.
I właśnie za to lubię ten ostatni update, bo jest taki fajny. I ty, właśnie, czekaj, bo to jest las brzozowy.
Okej.
Nie? Ty, patrz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, musisz to zobaczyć.
Mieszane chyba. Idę, idę, idę.
Nie dowierzam własnym oczom. Przecież to krzyżlika.
No tam też był krzyż, tylko że w państwie.
Tak?
No.
Ej, to coś jeszcze też znaczyło. To nie był nul?
No, to nie jest przypadek.
A nie, nie pamiętam. Kurde, jakieś creepypasty u Roxa MB to się oglądało.
O, ja oglądałem ostatnio ten, Tajemnicza Płyta 11.
O.
Ten film ma taki vibe dosłownie.
Ej, chodź, bo ja mam tu kolejne jakieś tajemnicze rzeczy. Nie żartuję, serio.
Ja, gościu, czekaj, no już.
Chodź, chodź, chodź. Widzisz to drzewo?
Tam.
Tutaj? <laughs> Czemu ono jest półcień?
Czemu one się tak wygenerowały?
Ej,
Weź screena zrób.
O, na miniaturkę.
To...
Ej, przecież to jest...
Ja pierdzie.
Już myślałem, że zginąłeś, nie?
<clears throat> Nie wiem co ta już, no.
Komunikat na czacie. Chociaż... <laughs> Nie no, spokojnie, nie wątpię w twoje umiejętności.
<laughs>
Po prostu z przyzwyczajenia. Nie no, ale kurde, ej. Ja
Ciekawe.
rozumiem jakby to się wygenerowało w drugą stronę, nie? Bo to by mogło być, że chunki, ale tą stronę?
Mhm.
Nie zmieniałem też wersji świata, nie zmieniałem, nie robiłem aktualizacji żadnej. No ciekawe, ciekawe. No a szczerze chyba idę do swojego domu, bo nie mam. Czekaj, pomogę ci, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
No, chyba trochę bez broni.
Skurczybyk. Ja już chciałem...
Dobra, o, plecy.
O kurde.
Kurde, siekierka się jeszcze rozwaliła.
Też siekierkę, bo mam dwie.
Ojej. Nie, dobra, co zrobisz? Ojej, bo nie tu gonią wszyscy, nie?
Dobra. Creepery jak coś nie robią zniszczeń. Więc na spokojnie.
O, to dobrze, bardzo dobrze.
No zawsze mnie to wkurza, kurde, głupi creeper jakiś.
Mm.
Ej, właśnie ty, tego też pewnie nie znasz. Patrz, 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 patrz. Masz sakwę, nie? Zobacz sobie, możesz tam włożyć co tylko... Znaczy oddaj mi ją, ale <laughs> możesz tam włożyć co tylko chcesz i wyjąć.
Nie?
Kliknij tą sakwę i prawym. Albo na nią czymś.
Co? A w taki sposób.
No, tak też można, tak też można. Nie, dobra, nie wyrzucę wszystkiego. I max 64 itemki musisz tam włożyć.
To jest.
Znaczy, możesz włożyć.
Mocno. Mhm. Fajne.
Hop, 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 hop.
Mm.
A, dobra, chodź za mną do mojego domu. Czy to w ogóle fajny cave się nam wygenerował, pa.
O kurde.
A nie, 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 tutaj zobacz. Z tej strony.
O, panie.
Tu by coś można było zbudować, nie?
Na jakąś bazę taką górniczą.
O kurde, a no, albo ten.
<clears throat>
Ej, wiesz, co mi teraz przyszło do głowy? Taką dziurę po meteorycie, nie?
U.
Jakiś taki meteoryt, nie? Coś takiego, kurde.
Tak, a gdzie ten mój teren jest? Bo ja go zgubiłem. Tutaj, dobra, mam. Ja właśnie sobie będę teren zaznaczał na działeczkę. Żeby się to mi nikt nie władował.
A no dobra, dobra. To w wolnej chwili wpadnij, to ci pokażę coś.
Dobra, dobra.
No i właśnie te rzeczy, co dodają, to są takie, że nikt ich nie odwiedza, nie? Ale na tej serii chciałem właśnie wszystko odwiedzić.
Mhm.
Takie rzeczy, które normalnie wiesz.
Okej.
Wiesz, że dodali te takie normalne mopki typu, nie wiem, krowa, świnia, kura, nie? To dodali na ciepłych biomach są inne ich rodzaje i na zimnych też inne.
Oho!
Tak, na przykład masz polskiego kurczaka.
Ciekawe.
Na przykład masz polskiego kurczaka.
O.
Czaisz to?
Ja pierdzielę.
No, to jest mocne.
Jaja.
Dobra, wiesz co? Zajmę się żmudną <laughs> robotą i zacznę kopać tego dirta.
<laughs>
No, kurde, kiedyś trzeba.
No tak.
Za mnie do roboty, chyba że ten.
Niewolników wynajmiesz.
<laughs> Tak też można.
Mm. Jak te rolki na Instagramie z tymi, wiesz. Ojojoj, pół HP. U.
Uuu.
Poszedł.
Potężny strzał.
O nic.
I też teraz tak działają te najazdy, że musisz mieć potkę. Ale ja mam potkę i to na maksa, także można też zrobić raid.
Mm. O, gościu ma łuk enchantowany, czekaj. Jakby on wypadł.
Nie, raczej nie, aż tak łatwo to nie ma.
To jeszcze pająk jest. No a może akurat tak na start.
A no fajnie by było, nie?
To ja mam 2 HP i znowu zginę, bo mnie jeszcze pająk od tyłu. 2, 3, no chyba sobie jaja robicie.
Nie.
No nie da mi tej satysfakcji.
A właśnie, miałem książkę, dobra.
Mm.
Hop.
A przetrwałem.
Co to był za dźwięk? A Jezu, A właśnie, pewnie zauważyłeś, ale nowe rodzaje psów są. Zaraz się tam do ciebie przejdę. To w ogóle z jakich bloków robisz ten domek?
Mhm.
Znaczy coś.
A to tajemnica.
No na pewno nie z jakichś nowych, bo wiem, że nie znasz żadnych.
Mm. Kurde. <laughs>
Stawiam na coś oldschoolowego.
Oldschoolowe w Minecrafcie. To brzmi.
Ej właśnie, włączę sobie stare... Albo nie. To zostawię sobie na jakieś... Można stare tekstury włączyć, nie wierzę. Co to? O Jezu.
Uwielbiam twoją świadomość, że ty wiesz, że ja nie wiem. <laughs>
No to już wiesz. Taka ładna Ej, idę ci przynieść niespodziankę.
Genialne. Dobra.
A co mi tam?
Mm.
Tylko nie wiem jeszcze jaką.
Zestaw powitalny.
Pa, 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 pa.
O, dobra, mam dobry pomysł, mam dobry pomysł. Dałeś mi do myślenia.
O, aż się boję.
O, idealny prezent dla gości. Hop, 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 hop. No i więcej nie zmieszczę. W ogóle jeszcze na tym serwerze <laughs> kasyno planujemy tworzyć.
O.
<laughs> Także też jak chcesz, to możesz wpadać.
Mm.
Taki mechanizm tam będzie, nie? Kiedyś oglądałem Kwadratową Masakrę, jakiś tam jeden sezon i właśnie tam było jakieś kasyno i...
O, to też. Daleko nie masz.
No w sensie sportu, no to wiesz.
No, no, no.
Ty, czekaj, właśnie, w którą? Co, ty tam jesteś? A widzę cię, okej.
Mhm.
A to tu będziesz miał bazę, tak?
Mhm.
Aha, to ja myślałem, że tam na prawo.
Kurde, tak muszę działkę powiększyć, bo nie wiem, czy mi starczy.
Aha, bo tylko kopiesz dobra. Czy tu będziesz miał?
No, gdzieś tutaj, no.
Ej, no w sumie fajne miejsce masz. Bo tu właśnie tak pusty teren. A wiesz, że ten teren dobudowałem?
Potrzebuję bardzo... Tak?
Tu była dziura, no.
O, ja potrzebuję bardzo dużego terenu. Nie wiem, czy to mi starczy, ale...
Tu masz tu dirta. Mam prezent, mam prezent.
No. U. Czekaj, bo ja mam... Czy to jest butelki?
No na nic innego mnie nie stać, nie?
<laughs> No, wypiję sobie potem.
Ci schowam do tego.
I powinno być takie coś jak nawodnienie. Jak jest głód, to u góry pasek nawodnienia.
Fajnie było. <clears throat> No ale...
Tylko wiesz, potem w eku, kurde, jedna butelka zajmuje jeden ten slot. To zanosi takie karawki z wodą by powinni stworzyć.
Albo zmienić, że można nosić ten. Tam postaka wody, nie?
No.
Albo po 16... Oj, po 16 butelek.
No.
To było fajne. Że głupie, że tak nie zrobili. No ale...
Albo taką dużą butelkę, z której może 10 razy na przykład się napić.
No to też jest jakiś pomysł. Ło, łopaty pękają w szwach.
Tak. Praca w
Ciężka praca.
Mm.
Świetnie bym ci tu teren nawet pochodnie miał. Taki biedny jestem.
Nie no. Zaraz sobie wezmę te pochodnie.
Ty, ale intencjonalnie <laughs> zrobiłeś ten symbol, czy...
A, o.
<laughs>
A to przypadkowe było.
Pamięć mięśniowa, tak? Mam rozumieć.
Tak.
To idę jakieś drewno pościnać.
Mm.
A się wystraszyłem krowy, jo. Ty jeszcze się zapałeś i masz domek przy drodze, nie?
Mhm.
To od razu każdy przechodzący będzie go widział. Brawo. Główka pracuje.
To jest właśnie Big Brain, no tak.
Big brain moment.
Jeszcze tak.
Ty no, ale jak ty mówisz, że chcesz mieć z tyłu las, to to będzie takie wielkie, że aż do lasu będzie dosięgało?
No ja nie wiem, czy ta działka w ogóle starczy, ale...
Nie wiesz, czy to starszy? O kurde.
No, bo to sam na sam domek będzie, nie?
Ty no nie wiem, ja mam... Jak mówisz o takiej wielkiej powierzchni, to mam w głowie tylko kościół, nie? Jakaś katedra.
Nie.
Nie wyobrażam sobie takiego wielkiego domu.
O.
Ej, no nie, no nie wiem, co ty kurde możesz zbudować.
A gdzieś, kurde.
Taki wielki dom? Ja pitola.
Muszę te stare zdjęcia poszukać.
Jest ogromny teren, człowieku. Chociaż w sumie też bym... Nie, dobra, jak ma być szczery, też bym się zastanawiał. <laughs> Czy to... A nie, ta działka jak na mój dom by była na styk.
No, robię sobie trzy łopaty i lecę dalej.
Ja sobie zrobię pochodnie.
Ja sobie wezmę od sąsiada. Te rozwalę, co ma na swoim i na swoim terenie, na jego terenie co ma, to se rozwalę. Na swoim położę.
Ale co?
Nie, jakby, a jak tam jest ścieżka do niego, on ma oświetloną, to se rozwalę pochodnie i sobie dam po prostu.
Aha, dobra. No to spokojnie, jak chcesz, to ci załatwię.
Taki wiesz, biznes plan.
Znaczy ja tą ścieżkę robiłem, więc...
Tak, tam sam se wezmę. A, okej.
No i w sumie dobre też miejsce, no bo obok wioski masz. I tak między nami mieszkasz mniej więcej. No. Ja się bałem, że gdzieś tam na samym tym.
Nie, to wszystko przemyślane było.